Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud, a to jest kolejny odcinek z Forzy Horizon cztery i klasycznie tryb eliminator przed nami. Oczywiście na wstępie was zapraszam do subskrypcji, oceny mojego materiału i dania łapki w górę, a my już wybieramy sobie eliminatorka i słuchajcie, dzisiaj tak sobie stwierdziłem, tak sobie stwierdziłem, już wybieram, że nie robimy żadnego wyzwania, tak dla odmiany troszeczkę, pojedźmy sobie normalnie i zobaczymy, jak to nam będzie szło. Tak wróćmy na chwilę do normalności tylko po to, żeby później w kolejnych odcinkach już wrócić do tych wszystkich wyzwań, bo jestem mega ciekaw na te wyzwania, ale stwierdziłem, że w sumie kurczę, jak to było jeździć bez wyzwań? No aż sobie tak stwierdziłem, że po prostu przejadę. No i słuchajcie, pewnie możecie się dziwić, bo Hmm, nie jesteśmy w eliminatorze, a jednak mimo wszystko jadę miniakiem. A no jakoś trzeba było miniaturkę zrobić. Za każdym razem po prostu sobie wybieram to autko tak, żeby pasowało do odcinka. No i tak tym, w tamtym poprzednim wypadku właśnie miniak wypadł, więc miniaka tutaj mam sobie. I tak to właśnie wyglądało. No wyszukiwanie cały czas mamy sesji eliminatora, musimy chwilę pewnie poczekać, aż się pojawi, ale w sumie oszczędzę wam tego czekania i przejdziemy już do samego wyścigu. Okej, mamy to, pora znaleźć sobie jakąś fajną miejscóweczkę i w sumie wybrałbym sobie tego Rail Yarda. Podjedziemy tam, sprawdzimy. Parę razy tam było średnio, wydaje mi się, z tego co pamiętam. Ale sprawdzimy jeszcze raz, damy mu kolejną szansę, zobaczymy, co nam się tym razem tam wylosuje, słuchajcie. Pora rozpocząć, znowu z miniaka w miniaka przeskoczymy, z miniaka z tego trybu wolnego w miniaka jednak no eliminatorze. Okej, mamy już jakiś dropik i słuchajcie, mimo że nie chcę robić wyzwania tak typowo na tym odcinku, to mimo wszystko moim takim mini wyzwaniem będzie po prostu jak najwięcej się ścigać. Kogo zobaczę praktycznie, to się ścigać, no chyba że jakiś dziesiąty tier nagle. Ale jak widzicie, mamy już tutaj czwóreczkę, czwarty tier, golfik, super, dobry początek, mi się podoba. Więc spoko, przejedziemy jeszcze się po tym całym Rail Yardzie, który jest przecież z lewej strony, a gdzie ja jadę, kurczę, źle. Yy, Okej, i mamy tu też jakiegoś gagatka, więc tym bardziej sobie podjedziemy na syrenie policyjnej. Tak jest, tak jest, jedziemy go, ścigamy go. No już się arena kurczy, a on gdzieś tutaj jedzie, no. Mamy go, mamy go, uciekinier, uciekinier na czwórce. Jedziemy. Pościg. Pościg, wyścig w sumie, bo pościg to powinienem gonić, a jak na razie to w sumie ja jestem na pierwszym miejscu, ale spoko. Czwórka na czwórkę, więc jest grubo. Yy, szczególnie, że ta jego Subarka moim zdaniem jest trochę lepsza, więc musimy bardzo uważać. To jest mniej skrętne auto. Już Jezus, jak ja się bałem, że się wpakuje totalnie w drzewo, było tak blisko.
Ale dobra, jedziemy, ciśniemy przez te drzewa. Naprawdę się boję, słuchajcie, bo to jest dobra subarka i w sumie chciałbym ją mieć. Jak będzie słaba piątka, to wolę wziąć sobie chyba tą subarkę. Chyba walnął w jakieś drzewo, ale nie mogę się patrzeć na minimapę, bo to się właśnie tak skończy jak teraz, więc gaz do dechy. Dobra, on się gdzieś tam zatrzymał, więc jest troszeczkę przewagi z mojej strony, ale to nie jest przewaga, która będzie trwała wieki, więc cały czas zasuwamy. Tutaj mamy jakiś dropik, więc trzeba sobie spojrzeć przy okazji, skorzystać z tej okazji. Co my tu mamy? Mm. Nic dobrego. Dwójeczka Jaguar, nie potrzebujemy takiego czegoś. Uuu, tu ostrożnie. Twarde lądowanie, twarde lądowanie na masce. Ale dobra, lecimy cały czas do przodu. Jeszcze trochę i będzie gdzieś tu meta przed nami, więc szybciutko. Gdzie to jest? Nie widzę tego, nie widzę tego na minimapie jeszcze, gdzie to się skończy. Chyba tam na asfalcie. Musimy wylecieć z lasu, z tego co patrzę. Okej, widzę już, widzę już na, nie na minimapie, tylko na, w samej grze metę, więc dobrze. Hamulec. I w lewo. No, come on, do... Ej, dojedź do mety, dojedź do mety, dojedź do mety. O, się wystraszyłem, kurczę, no nie trafiłem w tą metę, już się bałem, że będę przez ten murek się przebijał wieki. Dobra, udało się, w sumie fajny pościg wyszedł, więc gituwa. Mm, dobra, piąteczka, jednak bierzemy piąteczkę, bo Focus z siedemnastego roku tutaj to jest naprawdę fajna opcja i moim zdaniem jedna z lepszych piątek, chociaż nie pamiętam w sumie teraz tak na szybko, jakie te piąteczki były. Ale to jest taki uniwersalny, to jest fajne małe autko do śmigania między drzewami czy po asfalcie, wszędzie, po prostu wszędzie. I dobra, jedźmy sobie teraz prościutko, tam na mapie widzimy jakiegoś gagatka, tak bardziej z lewej już teraz jest na minimapie. Mm. Pojedziemy sobie tutaj tym asfaltem, ale ładnie to wygląda wszystko wam powiem, no te drzewka tutaj, jesień, zielono, troszeczkę złoto, no złota polska jesień w Wielkiej Brytanii, tak jest. Hmm, gdzie tutaj mamy jakichś gagatków? Oni gdzieś pojawiają mi się tam z lewej ogólnie trzy osoby, więc podjedziemy sobie. O proszę, mamy tutaj, jest już bliziutko ta osoba, którą tutaj chyba goniliśmy, więc trzeba ją sprawdzić na razie na dystans. Bo jednak nie chcę się wpakować w coś głupiego, tak? Nie chcę się wpakować w jakąś dziesiątkę. On tam wyglądało na jakieś terenowe autko, więc może być różnie. Szybki check. Dobra. Strefa będzie za nami wyścig ogólnie. Na stówę wyścig będzie się dział za nami i on raczej to wie. To jednak nie jest terenowe auto. Co ja myślałem, jak na nie patrzyłem? O, dobra. On ma chyba trójkę albo czwórkę? Albo nawet, nie, dwójka na pewno nie, to jest trzeci tier chyba z tego co mi się wydaje i całkiem nieźle mu wychodzi uciekanie przede mną, więc może to być dla mnie informacja, ej, mlekolud, nie ścigaj go, on jest dobry, więc wiecie co, troszeczkę się od niego odczepię, aczkolwiek i tak jadę w jego stronę, ponieważ tu są dropy, nie będziemy go na razie łapać, zobaczymy czy coś dobrego podniesie. No tutaj ma Galanta, więc nic ciekawego, jedziemy sobie cały czas tutaj, jedziemy do tego drugiego dropu, który jest tutaj bliziutko. Pyk, i co tutaj mamy? Też słaby ti- Uuu, jedzie kolejny, jedzie kolejny, dobra, bierzemy tego, co?
Dobra, pięć na pięć, patrzcie, była czwórka na czwórkę. Teraz mamy piątkę na piątkę i jedziemy szybciutko na asfalt. Łapiemy tutaj bieżnik i zasuwamy prosto przed siebie. Tamten gdzieś leci na przełaj, no też dobrze, ale wydaje mi się, że tym asfaltem będę szybciej, więc musimy korzystać. sto siedemdziesiąt na godzinę. Come on, rozpędzaj się, musimy zasuwać tym... O, walnął chyba w jakieś drzewo, ponieważ jakoś tak mocno zwolnił. Albo jedzie pod tą górkę niepotrzebnie. Okej, już się trasa ustawiła. Byłem bardzo ciekaw, dlaczego mi nie chce zaproponować tej asfaltowej trasy tutaj, tylko tamtędy. Ale dobra, już mamy, więc jedziemy tym asfaltem, korzystamy z niego jak najdłużej w sumie możemy, bo nie chcę się wpakować w jakieś dziwne miejsca. Tutaj sobie trochę chyba skrócę, już nie ma co kombinować. Boję się zabudowań, że gdzieś tutaj będą. Nigdy nie pamiętam, jak tutaj jest układ tego miasta, jak to się dzieje, że gdzieś w którymś miejscu jest murek, ale wydaje mi się, że nie tutaj jest ten murek, więc możemy... Aha, no dobra, no dobra, idealnie w tym momencie, o którym mówiłem, że tu nie ma murka, wpadłem w murek, więc nieźle się wpakowałem, nie powiem, że nie. I patrzcie, on tym sposobem przeleciał przez ten murek i doleciał do mety, no co za koleś, jak mnie zrobił! Chwilę wcześniej się ten murek skończył, no nie wierzę, ale lipa! Ale słabo z mojej strony, ale no ten murek mi się po prostu na złość tam pojawił. Masakra, widzimy się w kolejnym. Okej, mamy to. Weźmy sobie może festiwal. Dawno nie jechaliśmy fe- na festiwalu w sumie. No weźmy to miejsce, niech będzie. Nie wiem, czy zdążyłem, ale chyba tak, bo tam gdzie jest kursor, tam chyba się wybiera, więc okej. No i słuchajcie, ja nie mogę po prostu przeżyć tego murka. Jak sobie o tym myślę, to... No łezka wokół, łezka wokół, takie fajne wyścigi, tak dobrze szło. I co? I murek przed nami się pojawia. No nie, no tak się nie robi, słuchajcie. Mam nadzieję, że tym razem się tak nie zadzieje. Ogólnie najczęściej z tego, co zauważyłem, mam nadzieję, że nie wykrakam, ale drugi wyścig w odcinku zawsze jest jakiś lepszy, zawsze jakaś bliżej wygranej i, i, te, i tym podobnego, więc miejmy nadzieję, że tak też będzie. I tutaj mamy, proszę bardzo, od razu lancerek na czwartym poziomie. Tak można żyć, tak można żyć i w tej grze śmigać, więc bardzo dobrze. Uuu, ktoś tam też coś podniósł. Ktoś tam też coś podniósł, jedziemy za nim. W takim razie kamera mi się zmieniła. Halo, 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 kto to taki tutaj podniósł coś? Zium, na długim tutaj ręcznym i śmigamy, podgonimy go. Ciekawe, cóż on tam ciekawego wziął. Czyżby jakąś czwórkę, czy może dwójkę, a może ósemkę? Jak myślicie? Mm, jest to chyba dwójka z tego co pamiętam. Tak jest, więc pora się ścignąć, słuchajcie. Raz, dwa, trzy i go. Idealnie ustawiona trasa, my w dobrym kierunku. No i jedziemy po prostu śmig... Ojej, już chciałem walnąć w drzewo prawie, nie? <laughs> Byłoby słabo. Dobra, prześmigniemy się tutaj. O Jezus, coś mi poprzycinało.
Uhuhu. Coś zalttabowałem za dużo razy i komputer nie ogarnął, że gramy w gry. <laughs> Chyba coś w tym stylu. Dobra, jedziemy i teraz do prawej troszeczkę. On ma bardziej terenowe auto, to jest jego zaleta, ale to jest dwójka, która naprawdę nie jest za dobra. Mimo że to jest terenowe, niby terenowe, no to sorry, ale mam gigantyczną przewagę, jeśli chodzi o auta. Nie mówię o skillu, bo to oczywiście nie wiem, jak nasz przeciwnik jeździ, ale pod tym względem to na pewno sobie możemy poradzić lepiej niż on z tym autkiem naszym. Dobra, hopa. O, ale mnie... Szkoda, że nie ma takiej fizyki jak w G T A, że jakbym uderzył, to bym się zaczął tutaj, wiecie, kręcić tym autem i lecieć dalej, nie? A w Forzie jednak jak się uderzy, to to auto się instant po prostu zatrzymuje i nic więcej, nie? Wow, ale tutaj jak będę tak wjeżdżał w jedno i drugie i trzecie tak po kolei, to on nas w końcu dogoni i się skończy, nie? Więc trzeba się tutaj sfokusować i śmigać, lecieć do przodu tutaj, czym prędzej, hyc, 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 między tymi drzewami, ciach, ciach, ło, jaki skok tutaj, hopka skok chciałem powiedzieć. No, <laughs> ile ja już drzew zaliczyłem w tym jednym małym wyścigu? No, dużo, tyle bym powiedział, dużo drzewek, chyba z trzy i pyk, do tej mety tak straszliwie koślawie wlecieliśmy, ale może być, w sumie może być. You have beaten your opponent. Czyżby wyszedł? Może tak, może nie. I co teraz mamy? Audi R S sześć zero trzy. Nie przepadam za tym autem, ale czuję, że ono ma ukryty potencjał w sobie, serio. Ono jest mega szybkie, ale średnio skrętne, tak mi się kojarzy. Ale nie wiem, niech da ono swoją szansę teraz, w sensie dajmy jemu szansę na pokazanie się. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Tutaj w ogóle się kończy strefa, aż się zdziwiłem, tak mocno jest zamknięta na jeziorku. Ciekawa strefa swoją, swoją drogą, więc spoko. O, golfik tutaj, fajnie. Tam ktoś stoi w ogóle, pewnie przegrywa w wyścigu właśnie. Nie wiem, co on robi, tak powoli jedzie. Niech się pokaże. Z daleka, nie wiem, czy to nie był miniak, chyba tak. Ale dobra, jedziemy sobie do przodu teraz. Podjedziemy sobie może gdzieś... Nie wiem, do końca tej drogi jeszcze pojedziemy sobie kawałek do rozwidlenia jakiegoś, pooglądamy sobie, co tam się dzieje. O proszę, ktoś na mnie jedzie, ja bym go wyzwał. No, to będzie trudne na siódemkę. To będzie trudny wyścig. Ale mamy dobry kierunek, więc o to chodzi. W sumie dlatego zaryzykowałem. No to, to jest ryzyko warte swojej ceny? Nie wiem, czy tak się mówi, ale uznajmy, że tak. My śmigamy drogą, przez co mamy dużo większą przewagę pod względem prędkości maksymalnej, ale nie możemy dać się zwieść, on ma potężniejsze auto i musimy serio tutaj cisnąć. Jak na razie się wpakował tam naprawdę w niezły bigos, tak to nazwijmy, więc my tutaj mamy szansę teraz delikatnie tylko te zakręty porobić. No niektóre możemy sobie leciutko nagiąć i skrócić oczywiście, jeśli w nic nie wpadniemy.
Dobra, sharp left, tak jest, teraz sobie tędy pojedziemy. No słuchajcie, mamy naprawdę dużą szansę, teraz tylko nie wpaść w te drzewa. Dobra, jest git, naprawdę dobrze, nie chcę nic wykrakać, ale dobrze idzie, serio. Uhuhuhu, co za ryzykowny lot, czy to jest po tej stronie jeziora? Chyba tak, chyba tak. Dobra, ja już zacznę przyhamowywać, wiecie? Nie chcę tutaj wypaść. Uuu, i mamy to! Proszę bardzo! Piątka kontra siódemka i to wygrany, tak jak chciałem w tym odcinku, czyli agresywnie. Jak na razie to się opłaciło. Porsche Panamera, fajne autko, ale źle poprowadzony wyścig, myślę. W moich rękach będzie lepsze tutaj, będzie się na pewno lepiej czuła ta Panamerka. Ale ładne autko to jest, wiecie co, tak jakiś czas temu tak sobie patrzyłem na jakieś Porsche i stwierdziłem, że kurczę, Porsche są naprawdę ładnymi samochodami, mi się strasznie podobają, nawet nie wiedziałem, że one są takie fajne, nie wiem, no jakoś tak, nie wiem, fajne mają ten design z tym lampą z tyłu taką jest paseczkiem. Ojejku, przepraszam miniaku, nie zahaczyłem go. Dobra, nie będę go męczył, nie, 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 nie będę męczył miniaka na pierwszym poziomie, mimo że chciałem się ścigać, to też nie będziemy przesadzać, więc pojedźmy sobie koło niego, <laughs> troszkę go postraszymy, ale nie będziemy go wyzywać. W menu pauzy, no cóż, nie wiem czemu w ogóle nie załapało, był dźwięk nawet łapania, ale trudno, no nie to nie, nie będziemy, mówię, się znęcać nad jakimś biednym miniakiem, dajmy mu szansę jeszcze coś podnieść, a nuż robi wyzwanie, że chce wygrać miniakiem, może to on wygra, więc nie będziemy mu tej frajdy odbierać. Wiecie, no na przykład jak się ścigałem piątka na siódemkę, to było mega fair. Tamten koleś na pewno też sobie pomyślał, że haha, przecież ja mam Panamerę, człowieku, wygram z tobą na spokojnie. A jednak nie do końca. No, więc bardzo, bardzo spoko. Pojedźmy sobie teraz może w tą stronę, tak jeszcze spojrzę na mapę. No ta strefa jest dziwna, musimy poczekać mniej więcej aż się zamknie, myślę, i wtedy zaczniemy co nieco planować. Zaraz się skurczy ta arena, spójrzmy co tutaj jest. Trójka i co to jest? To jest jakaś szóstka, coś takiego. Ścigamy się z nim? Nie ścigamy się, bo on już jest w wyścigu. O proszę, Tuareg mnie zaczepia! Tuareg taki tutaj zaczepny. Uuu, biedny Tuareg, no sorry, mogłeś nie trąbić, ja nie zatrąbiłem. Twoja wina, ja jestem w dobrym ustawieniu, ty nie. Jeszcze jadę po asfalcie, gdzie Panamera, sorry, ale no radzi sobie świetnie, <laughs> więc przykro mi, że tak zrobiłeś, a nie inaczej. Mogłeś się oszczędzić, jeszcze coś podnieść lepszego, aczkolwiek już nie będę krakał, nie będę głupio gadał, bo jeszcze do mety jest kawałek i różne rzeczy zadziać się mogą, na przykład ten mini może mi zacząć przeszkadzać, nie? Czy coś takiego, więc no trzeba na to uważać. Dobra, jedziemy. Wow. Wow. Nie resetuj mnie, nie resetuj mnie. Dobra, było blisko, ale się stykałem, bo już wiecie, już sobie nagadałem, już się podbudowałem, kozacze, a nagle jadę bokiem, już się bałem, że mnie nie zrespi albo nie obróci na koła, ale to było ryzykowne. Dobra, dojeżdżamy do tej mety. Uhuhuhuhu. Już tak nie będę gadał, nie będę głupio klepał. <laughs> O, ale risky biznes. Ale dobra, udało się.
Jeep Wrangler, Wrangler D D, mega spoko auto, ale nie między drzewa. Wszystko poza drzewami jest kozak w tym aucie. <laughs> Jest mega szeroki i to jest minus jego, ale tak ogólnie to potworne auto potrafi po prostu pojechać po każdym terenie. Dobra, spójrzmy, jak się rozkłada strefa. Bardzo ciekawie się rozkłada i najlepsze jest to, że zostało jeszcze dwudziestu kierowców. To jest naprawdę dużo, więc ciekaw jestem, co byśmy teraz mogli zrobić z tą naszą ósemką. Ja się boję, że jak wygramy ósemką, to dziewiątkę trafi nam się słabsza i w ogóle nie będzie sensu jej brać i to będzie takie zbędne ryzyko tylko. No ale w sumie podniósłbym coś jeszcze, w sensie ścignąłbym się z kimś, żeby coś się działo. Poczekamy, aż się ta ręka trochę skurczy. Ja tymczasem bym poobserwował troszeczkę tutaj ludzi, co oni robią i jakie autka mają. Spójrzmy sobie na przykład na tego. E, coś wyskoczyło, ale nie wiem, co to było. <laughs> Śmiesznie poleciał właściwie. Dobra, musimy patrzeć, jak jesteśmy ze strefą. Dobrze jesteśmy ze strefą. Czy tu jedzie nadal miniak? Czy mi się wydaje? Co za autko tutaj jedzie? Okej, ósemka. Tutaj cały czas ten miniak śmiga. Co on robi? <laughs> Okej. No ciekawe bardzo, że ten miniak. Fajnie jakby to był lucek, ale nie, to jakiś seminem. <laughs> Co jest? Okej, nice. Dobra, musimy uważać. Oni się ścigną pewnie. Wybierze tego miniaka biednego, ja to czuję. Ja to czuję w kościach centralnie. No, wyzwali się. No nie, biedny miniok, zaatakowany w ogóle, bezbronny. No cóż, wszyscy się ścigają, a ja sobie tylko obserwuję. Jak ktoś mnie wyzwie, to spoko, no wtedy już muszę jechać w wyścigu, ale na razie to ja sobie chcę poobserwować, co się dzieje w ogóle w naszej rozgrywce. Ale to jest skrętne w ogóle, naprawdę. Co tu jedzie, co tu jedzie? O proszę, szóstka. No, nieźle, jak na razie wyszedł na prowadzenie. Jestem ciekaw, czy V-Maxem tutaj go dogonię. Pojedźmy za nim, troszeczkę go podścignijmy. On sobie lepiej radzi, tylko tu musiał przyhamować, nie wiem dlaczego. Może dojechał do mety właściwie, mogło tak być. I jeżeli dojechał do mety, to ja bym zrobił taktyczną zawrotę. I się z nim ścigamy. O, o. Głupio zrobiłem, bo on jest, jest bardziej do przodu, bardziej do przodu. O, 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 o. Poczekamy, aż zjedzie. Aż zjedzie w teren. Jeszcze nie jedziemy w teren, jeszcze nie. Ogólnie to go doganiamy tym jeepem, on nie jest zły, więc spoko. Dobra, jedziemy do prawej, jedziemy do prawej. To może być ryzykowne, bardzo nawet, ale trudno. Musimy to zrobić, inaczej przegramy. Więc come on, come on, do przodu, do przodu. Damy radę, słuchajcie, udało się. O, trochę się bałem, że głupio zrobiłem. O, tutaj R osiem stoi w ogóle. Odjedźmy sobie od niej. Odjedźmy od niej jak najszybciej, żeby nas tutaj nie wyzwała.
O nie, Acura N S X? Nie biorę tego, anuluję. Nie ma szans, nie chcę Acury. To jest najgorsza dziewiątka po prostu, nie chcę jej w ogóle. I najgorsze jest to, że ta Acura teraz nam będzie wyskakiwać, czy my wygramy z kimś, czy nie. Więc musimy po prostu zostać przy Jeepie. Ogólnie Jeep kiedyś nam zapewnił ładną wygraną, więc myślę, że pora powtórzyć ten sukces Jeepa, potwierdzić, że on jest naprawdę kozakiem tutaj w tych, y, wyścigach. I już właśnie dociągnąć do samego końca. Słabo jest to, że nam się noc trafiła na koniec, ale już trudno. Kto tutaj taki? Serio? Chce mnie wyzywać? No co za koleś w ogóle, bez sensu. Mam nadzieję, że anuluje się wyścig, ale wydaje mi się, że nie zdąży, więc musimy naprawdę uważać teraz. Full focus, full focus, Ford focus praktycznie. <laughs> Dobra, i jedziemy do mety, tutaj jakieś zabudowania. Dobra, lecimy w ten sposób i patrzcie, trafi nam się znowu Acura, z tego co wiem. <laughs> Niepotrzebnie nas wyzywał, no serio, mógł to trwać do końca, a tym sposobem my się z nim ładnie ścignęliśmy i wyeliminowaliśmy tak naprawdę kolejnego gracza tutaj. Stana kropka p l, <laughs> niech będzie. No i patrzcie, Acura N S X, dobra, Final Showdown, Final Showdown. Jedziemy chyba tutaj do prawej, co? Nie wiem, nie wiem co zrobić. Jadę gdzieś tam. Jadę w tą stronę, no to nie wiem zupełnie co ze sobą zrobić teraz w tym momencie. To może być mega trudne, bo serio nie mam pomysłu na to, w którą stronę może się ten wyścig rozegrać. Myślę, że ta stronę, w którą jadę, jest najbardziej uniwersalna. Dojedźmy sobie jeszcze gdzieś tutaj. Dobra, trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że się nie oddalam od tego. Come on, come on, come on, come on. Dobrze jadę, dobrze, bardzo dobrze. Okej, ustawiłem się bardzo fajnie, ale jest tyle tutaj drzew, że ja nie wiem, jak ja przejadę tym jeepem. Ktoś tu koło m-, koło mnie ósemką zasuwa, nieźle, to ten, co tam stał. Uuu, wow, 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 wow. Stawaj na koła i walcz, jeepie. No niestety tracimy przez to mocno, a tu jest tyle drzew, że ja nie wiem, jak ja mam to pokonać. O, uderzył w kolejne drzewo, więc zasuwamy. Czym prędzej lecimy między drzewami. Dobra, teraz dobiję sobie do prawej troszeczkę, bo tu jest mniej drzew. Teraz do lewej dasz radę? Nie dał rady wykręcić. No dajesz gaz do dechy, tam przed nami widzę z lewej strony na minimapie, jak ktoś pocisnął do przodu. Wow, dobra, ale i tak lecimy, zdobywamy jak najlepszą pozycję. Coś czuję, że wygranej to już nie będzie, ale i tak dobra pozycja i finałowy wyścig fajnie wleci. Więc teraz nie wiem, czy tu skracać, czy nie, jeszcze te drzewska okrutne. Dobra, lecimy, lecimy tak jak teraz. Uhuhuhu, riski, riski.
Ja nie mogę, nie widziałem tego drzewa w ogóle, serio, tak było ciemno. Jestem drugi na sześciu, ale ten pierwszy to już w ogóle jest na mecie chyba, serio. Więc już nie ma szans na wygraną pod tym względem, więc trzeba tutaj teraz cisnąć ile wlezie po prostu, żeby walczyć choć... Wow, aż się bym zachłysnął, chociaż o tą drugą pozycję. No i mamy tą drugą pozycję i ten wyścig był mega super moim zdaniem, więc no... Tak jak mówiłem w sumie tam na początku tego wyścigu, że ten drugi wyścig zawsze jest jakiś taki lepszy i tutaj to się potwierdza i Jeep się potwierdza, że jest naprawdę super autkiem. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze zobaczmy sobie, czy mamy jakieś losowanko, tak jest. A, jeszcze go nie ma, dobra, już chciałem losowanie. Come on. No, poziom, wszystko. No, odblokowujcie się wszystko. Dobra, mamy losowanie i... Lipa. Znaczy fajnie, Maserati Gran Turismo S. Jakbym w prawdziwym życiu taki wylosował, to bym się bardzo cieszył. <laughs> No, ale teraz już naprawdę kończymy. Więc słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do kolejnych odcinków z Forzy Horizon cztery i różnych innych gierek. Na razie!